Popatrzcie, mamy cały kontener zawalony dyskietkami i tymi, i kasetami, kurczę, będzie, będzie kurde wyciągania to sporo. Dobra, to bierzemy się do roboty. No i wyciągnęliśmy to, popatrzcie, mamy całą, całą siatę, kurde, tych dyskietek. Większość jest, jest celowo pouszkadzana, więc widocznie coś to było. Jakieś dane czy coś. Nie wiem, wrażliwe. No, zobaczymy zaraz. Patrzcie. Większość tu tych dyskietek będzie do przebrania, do, do tego, do przebrania. Widocznie widzicie tutaj większość już pouszkadzanych. Ale też kurde, dużo jest. No, może coś z tego tutaj się będzie dało uratować.